Ursula von der Leyen, przewodnicząca Komisji Europejskiej, ogłosiła czwartego marca ambitny plan obronności Europy obejmujący pięć kluczowych punktów dotyczących uzbrojenia. Na szczycie w Londynie liderzy światowi, w tym Donald Tusk, dyskutowali o bezpieczeństwie Ukrainy. Poznaj szczegóły tych historycznych wydarzeń. Europa z determinacją przejmuje na swoje barki odpowiedzialność za przyszłość Ukrainy oraz całej reszty kontynentu. Dnia czwartego marca przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen przedstawiła światu nowy plan, który ma na celu wzmocnienie obronnych zdolności Europy. Plan ten zawiera pięć głównych punktów strategii mającej na celu odnowienie potencjału militarnego Europy. Informacje o tym projekcie zyskały rozgłos na całym świecie, zwracając uwagę społeczności międzynarodowej. Europa przebudziła się do działania i podjęła konkretne kroki. drugiego marca w Londynie odbył się spotkanie najwyższego szczebla, na którym zgromadzili się europejscy oraz światowi liderzy, aby dyskutować o sytuacji w Ukrainie oraz o kwestiach związanych z obronnością i bezpieczeństwem. Polskę reprezentował tam premier Donald Tusk. Obecność była również odnotowana wśród przedstawicieli kluczowych krajów takich jak Francja, Niemcy, Dania, Włochy, Holandia, Norwegia, Hiszpania, Finlandia, Szwecja, Czechy, Rumunia i Turcja. Nie zabrakło również premiera Kanady Justina Trudeau, sekretarza generalnego NATO Marka Rutte, przewodniczącej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen oraz przewodniczącego Rady Europejskiej Antonio Costi. Na czele tego zgromadzenia stał premier Wielkiej Brytanii, Keir Starmer, który wyraźnie określił cel spotkania jako dążenie do zawieszenia broni w Ukrainie. Po zakończeniu tego wyjątkowego wydarzenia premier Donald Tusk stwierdził, że było to spotkanie o ogromnym znaczeniu historycznym. Podkreślił, że wszyscy obecni liderzy byli zgodni w swoich przekonaniach dotyczących konfliktu pomiędzy Rosją a Ukrainą. Stanowisko Polski doskonale oddawało atmosferę panującą na spotkaniu. W kwestiach kluczowych wszyscy mieli mniej więcej podobne zdanie, nie pozostawiając złudzeń co do tego, kto jest agresorem, kto jest dotkniętą ofiarą i po której stronie stoimy, po stronie Ukrainy, zaznaczył stanowczo Donald Tusk. Szef rządu Polski wkrótce po wystąpieniu zaznaczył, że trzeba przyjąć odpowiedzialność za przyszłość Europy na siebie, na barki wspólnoty europejskiej. Niezbędne jest rozpoczęcie dźwigania ciężarów, które wiążą się z intensyfikacją pomocy dla Ukrainy, rozwijaniem przemysłu zbrojeniowego oraz podniesieniem wydatków NATO na potrzeby obronne swoich członków. Spotkanie w Londynie Donald Tusk krótko opisał na swoim profilu w mediach społecznościowych, przyznając, że Europa w końcu się przebudziła. Obecnie Unia, Ukraina, Zjednoczone Królestwo, Norwegia i Turcja zajmują wspólne stanowisko odnośnie do wsparcia dla Ukrainy, silnego nacisku na współpracę transatlantycką oraz potrzebę wzmocnienia wschodnich granic Europy. Te kraje, działając wspólnie i harmonijnie, starają się zadbać o stabilizację w regionie i wyznaczyć nowe kierunki działania na przyszłość.
Również dwa dni po szczycie przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen zdecydowała się skontaktować z przywódcami europejskimi poprzez list, w którym przedstawiła ambitny plan obronny dla całego kontynentu. Zrobiła to w obliczu niepewności co do dalszej pomocy wojskowej ze strony U S A dla Ukrainy, czego zapowiedź była szeroko omawiana i ogłoszona wczesnym rankiem czasu polskiego. Decyzja podjęta przez Donalda Trumpa w U S A przyczyniła się do poczucia zobowiązania wśród europejskich liderów, by przejąć aktywniejszą rolę w kwestii zapewnienia bezpieczeństwa we własnych granicach. W swoim liście von der Leyen szczegółowo przedstawiła propozycję wzmocnienia europejskiego potencjału obronnego, co przekazała również dziennikarzom podczas konferencji prasowej. Zwróciła uwagę na potrzebę zjednoczenia sił oraz efektywniejszego uzbrojenia Europy w obliczu aktualnych wyzwań. Podczas niedzielnego spotkania w Londynie przewodnicząca Komisji Europejskiej podzieliła się swoimi planami. Zapowiedziała, że w niedalekiej przyszłości przedstawi wytyczne dla krajów członkowskich Unii Europejskiej dotyczące zwiększenia funduszy na obronność. Kluczowe jest, aby rozszerzenie budżetów wojskowych nie wpłynęło negatywnie na sytuację finansową poszczególnych państw. Działania te będą zgodne z unijnymi zasadami, które określają maksymalne dozwolone poziomy deficytu i długu publicznego. Strategia dotycząca wzmocnienia obrony Unii Europejskiej składa się z pięciu kluczowych punktów. Jak twierdzi przewodnicząca, ten ambitny plan, mający na celu ponowne uzbrojenie krajów europejskich, może zaowocować inwestycjami sięgającymi aż osiemset miliardów euro w sektor bezpieczeństwa. Jakie zatem punkty składają się na plan opracowany przez Ursulę von der Leyen? Dużą wagę przywiązuje się do zwiększenia bezpieczeństwa naszego kontynentu, jednocześnie dbając o stabilność finansów publicznych. Pierwszy punkt tego kompleksowego planu koncentruje się na umożliwieniu lepszego wykorzystania publicznych funduszy na poziomie poszczególnych narodów. Ursula von der Leyen podkreśliła w rozmowie z dziennikarzami, że Unia zamierza zaproponować pewną szczególną klauzulę, co umożliwi wyłączenie wydatków na obronność spod ocen dotyczących deficytu i długu. O takie rozwiązanie już od dawna zabiegała Polska. Teraz przewodnicząca zapewniła, że ta klauzula pomoże krajom Unii zwiększyć nakłady na obronność w szybki i efektywny sposób, nie narażając się jednocześnie na procedury związane z nadmiernym deficytem. To rozwiązanie ma na celu wzmocnienie obronności całej Europy bez konieczności wprowadzania zmian, które mogłyby naruszać równowagę gospodarczą państw członkowskich. Plan ten jest ambitny, a jego realizacja może znacząco wpłynąć na przyszłość europejskiego bezpieczeństwa. Ursula von der Leyen przekazała, że gdyby kraje członkowskie zdecydowały się na zwiększenie swoich wydatków obronnych średnio o półtora procent produktu krajowego brutto, mogłoby to w perspektywie czterech lat wygenerować przestrzeń fiskalną o wartości około sześciuset pięćdziesięciu miliardów euro. To ambitne przedsięwzięcie jest ważnym elementem strategii unijnej dotyczącej zwiększenia zdolności obronnych Europy.
W dalszej części planu pojawia się idea nowego instrumentu pożyczkowego, który miałby wynieść sto pięćdziesiąt miliardów euro. Pieniądze te można by ulokować w inwestycjach zbrojeniowych. Von der Leyen podkreśliła istotność takich paneuropejskich inicjatyw ochronnych, jak na przykład systemy obrony rakietowej, zaawansowane artyleryjskie oraz produkcja amunicji i dronów. Nacisk położono również na rozwój technologii mających na celu skuteczne przeciwdziałanie zagrożeniom pojawiającym się w coraz bardziej złożonej cyberprzestrzeni. Szefowa Komisji Europejskiej zaznaczyła, że tego rodzaju inwestycje mogą przynieść szybkie rezultaty, co pozwoli na efektywne wsparcie Ukrainy w jej bieżących zmaganiach. Kolejny element planu dotyczy lepszego wykorzystania europejskiego budżetu. Większa część unijnych funduszy mogłaby być skierowana w stronę obronności, lecz to do poszczególnych państw członkowskich będzie należała decyzja, czy chcą te fundusze przeznaczyć na ten cel. Z kolei czwarty i piąty punkt programu skupiają się na aktywizacji prywatnych zasobów finansowych na rzecz obrony kontynentu. W opinii von der Leyen kluczowe jest przyspieszenie funkcjonowania Unii Oszczędności i Inwestycji, a także włączenie w ten proces Europejskiego Banku Inwestycyjnego. Na zakończenie swoich wywodów Ursula von der Leyen przedstawiła potencjalne rezultaty wdrożenia owego planu, dając do zrozumienia dziennikarzom, że Europa zamierza dalej rozwijać bliskie relacje z partnerami w ramach Paktu Północnoatlantyckiego. Współpraca z NATO pozostaje priorytetem w międzynarodowych działaniach obronnych. Projekt mający na celu ponowne wzmocnienie potencjału obronnego Europy ma szansę zgromadzić około osiemset miliardów euro, które zostaną przeznaczone na wydatki związane z bezpieczeństwem kontynentu. Warto podkreślić, że takie inicjatywy mogą mieć znaczący wpływ na stabilność całego regionu, zwłaszcza w obliczu narastających globalnych napięć i niepewności. Gdyby ten ambitny plan został zrealizowany, mogłoby to oznaczać nowe możliwości dla przemysłu zbrojeniowego, innowacje technologiczne oraz zwiększenie zdolności obronnych poszczególnych państw. Takie działania mogą przyczynić się do budowy silniejszej i bardziej zjednoczonej Europy, gotowej stawić czoła wyzwaniom współczesnego świata.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.